Cześć widzowie, a w tym odcinku pokażę wam, jak najszybciej przejść Yeet a Friend, czyli zostań moim przyjacielem. Tutaj jesteśmy tu od samego początku. Wiecie, ja już tę grę ukończyłem, ale co jest? Ona ma taki rekord, zobaczcie, pierwsza, no tak, chyba są lepsi ode mnie. Ale widzowie, najpierw idziemy sobie tutaj, możemy zaraz dołączyć do grupy, ale najpierw otworzymy sobie spina i zobaczymy, co nam dropnie. I teraz mamy plus jeszcze jednego spina. Dostaliśmy plus jeden luck boosta i otwieramy jeszcze jednego spina. Widzowie, co jest? Mamy 500 energii, dobrze. Teraz idziemy sobie rzucać. Dobra. Nie mamy żadnego peta, więc czemu nie mamy? Zaraz wam powiem. Dobra, widzowie, idziemy teraz. No kurde. Bagowało mi się coś, widzowie. A, pomocy! Dobra, widzowie, nic. Teraz idziemy otworzyć nasze pierwsze jajeczko. Auto za 75. No 250, więc chyba na... Nie. Tworzymy sobie to za 250. Zobaczymy, co nam dropnie. I tak, mamy commona. Ale to nic. Otwieramy jeszcze raz. I co dropniemy? Wow, mam rzadkiego, widzowie. Wow, 1.2 daje. Co jest? Dobra, jesteśmy jeszcze raz silniejsi. Ale tu nie mowa o tym. Tu mowa, jak najszybciej przejść tą grę. Oczywiście musicie ciągle questy tutaj robić. Jajka otwierać. Na początku. Rzucać. I jeżeli chcecie trady, to rebirth musicie robić. Tam jest takie coś, że się nie da rzucić, więc musicie się zresetować. Ja mogę rzucać tylko sobą, bo nie mam nikogo w znajomych, widzowie, XD. I polecam graczom, którzy grają na komputerach, im jest łatwiej, nie laguje. A graczom takim jak na telefonach czy na tabletach będzie lagowało. Ale to nic, zaraz musimy zobaczyć. Wow! To jest, widzowie.
No znowu nie możemy rzucić. Ale widzowie, teraz widzimy się, jak będę mógł odebrać skrzyneczkę. A gdy dołączymy do grupy, widzowie, idziemy tutaj i odbieramy sobie tutaj rzecz. Jak widzicie, dostaliśmy dużo tutaj właśnie tych. No. Hajsu i teraz otwieramy sobie jajeczko za jedynka. I dropnął nam jakiś fajny pecik. Uuu, 2,5K, widzowie. Dobra, teraz lecimy jeszcze raz rzucać. Oczywiście VIPa możecie sobie kupić, za to dostajecie plus jeszcze tutaj nagrody inne. A to dzisiaj nie o tym. No tutaj czekacie właśnie na to, na te nagrody. Otwieracie jajka. A jeszcze zapomniałem wam o czymś wspomnieć, to też jest bardzo ważne. Musicie to robić przede wszystkim. Iść tutaj i sobie dokupywać boosta, czyli rakieta. Się najpierw za 10 tysięcy to odblokować. Dobra, mamy 2000, dostaliśmy energii. Tutaj teraz co mamy jeszcze w questach zrobić? Naprawdę my idziemy sobie otworzyć dwa jajeczka za 1000. Wow! Mamy jakiegoś uncommona. I kolejny uncommon. I jeszcze ostatnie jajeczko otwieramy. I uncommon. Mamy trzy uncommon. Dostaliśmy, a nawet są mocne. Dobra, lecimy, rzucamy. Leć! Aj, ale słabo. Dobra, idziemy gwiazdki teraz pozbierać sobie. Polecam też kody wpisywać. Patrzcie, kod, jakie były kody, widzę? Bo zapomniałem. Zaraz wam powiem kody. Mamy taki kodzik. Nie działa. Kolejny kodzik gifting. Mamy plus 1 luck boosta. Dobrze. Kolejny kodzik, widzowie, to Easter. Zobaczcie sobie.
Jak to odkurzacz.
Easter. Co?
Widzowie, tymi sposobami, co wam mówiłem, zobaczcie, jakie pety sobie zrobiłem. Ten pet jest z tego kodu EASTER. Mamy już tyle energii, widzowie. Teraz kupujemy rebirthy. I tutaj rebirth, mamy to. Teraz idziemy na trady, wysyłać ludziom. Na przykład takie jak, takie, taki. Nikt nie przyjmuje trade'ów, widzowie, nie. Co my mamy zrobić, jak nikt nie przyjmuje trade'ów? No musimy rzucać pety, żeby robić sobie. Trudno. Zobaczcie, już jestem piąty. Nie jest tak źle, no. Nie mamy komu wysyłać trade. Nareszcie ktoś mi wysłał trade'a, no. Ale on jest chyba mega. Jest, widzowie, zobaczcie, co my dostali, jakie fajne peciki. Jej, zobaczcie. Teraz to my będziemy szalali. Zobaczcie, już szybciej biegamy. Nareszcie, widzowie. Co jest? Wow! Jak my lecimy długo. Ej, mega. Dobra, mamy już rekord. Widzowie. No więc nie potrzebujemy jaja tutaj. Teraz musimy tylko zdobyć następną krainę, widzowie. No to nie tak szybko zajmie, ale to zajmie, widzowie. Zajmie troszeczkę, nam zajmie. Muszę wam powiedzieć, ale właśnie tymi sposobami uda się wam przejść najszybciej tą grę. Zaraz sobie jeszcze boosta właśnie o tym, co wam mówiłem, kupię, bo zapomniałem właśnie z tego wszystkiego to go zrobić. Ale zaraz sobie to właśnie zrobimy.
Właśnie polecam, kto gra na komputerze, te sposoby, będzie wam łatwiej. W tym czasie byście już mieli tą następną krainę, bo tam nie ma lagów, lepiej się gra. Tych petów nie potrzebujemy. Mamy nowy rekord, kolejny quest, +1 power boost. Fajnie. Idziemy kupić teraz tutaj właśnie, zobaczcie, unlock. Wait, 18K, 26K. No i już. I teraz mamy boościka. O co chodzi z boostem? Będzie nas tutaj przyspieszał, jak klikamy. Sorry. Zobaczcie, widzicie? Przyspiesza mnie. I o wiele szybciej działam przez tego boosta. Bardzo się opłaca. My lecimy właśnie. Wiecie, musimy to zrobić. My musimy kupić krainę nową. Jak kupimy tą krainę, <coughs> koniec odcinka. No właśnie i tak najszybciej, tymi sposobami najszybciej przejść tą grę. W sumie nie wiem, czy najszybciej, ale według mnie tymi sposobami jest najszybciej to zrobić, widzowie.
Idziesz tam do niego na trampolinę?
Zaraz! Mama. Dobra. Zobaczcie, jak my lecimy. Po prostu szok, widzowie. Ba, mam nadzieję, że to będzie już, myślę, że ostatni rzut i koniec. Widzowie, kupimy jeszcze tą krainę. I kończymy z odcinkiem. Właśnie, tak jak mówiłem, róbcie to, opłaca się bardzo wam. Ja tutaj stworzyłem sobie konto, to nie jest moje oficjalne. Po prostu i idziemy kupić to. Nareszcie, widzowie, lecimy kupić krainę World 2. Jesteśmy w ogóle czwarci na serwerze, więc nie jest tak źle.
I zobaczcie, mamy taki świat. Zobaczcie, tutaj od razu się wszystko zmienia. Widzicie? A to by było na tyle, więc pa pa!